Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie. To jest taki dzień, którym jest trudno ludziom, którzy kochają futbol, bo futbol to są ludzie. Bo futbol to są ludzie i naprawdę takie postacie, które gdzieś decydują o tym, że futbol wygląda tak, a nie inaczej. Odszedł od nas legendarny piłkarz, Brazylijczyk Pele. Można powiedzieć, na to odejście od jakiegoś czasu się zanosiło. Natomiast to jest ten dzień, w którym trzeba wrócić do tej postaci, opisać ją, uświadomić, kim Pele był dla futbolu. Słuchajcie, postaram się tutaj Wam opowiedzieć pokrótce historię Pele. Mam tu taką niezwykłą książkę, którą kiedyś zakupiłem. Moje życie w obrazkach i rzeczywiście jest to książka nadzwyczajna, pokazująca Pele, bo można powiedzieć, Pele to jest taki zawodnik, który jest ikoną futbolu. Można powiedzieć, mówi się często, że ktoś jest ikoną współczesnego świata. Mówi się często, że ktoś jest ikoną tu i teraz. Natomiast ja bym powiedział, że Pele to jest taka postać, że jest ikoną po prostu futbolu, nawet nie współczesnego futbolu, nie dawnego futbolu, tylko w ogóle ikoną futbolu i dzisiaj już będzie grał dla Pana Boga w niebie. Pele, jak go umiejscowić, słuchajcie, jeśli chodzi o postacie największe w historii? Można się zastanowić, pewnie wymienicie takie postacie jak Diego Armando Maradona, Alfredo Di Stefano. Kilka nazwisk można jeszcze wymienić, czy już nieżyjącego Johana Cruyffa, czy Franza Beckenbauera, który dzisiaj fantastycznie pożegnał Pele, tak jak na to zasługiwał. Byłeś największym z nas, napisał napisał Franz Beckenbauer. Teraz gdzieś można dołączyć Lionela Messiego. Słuchajcie, pewnie będą dyskusje numer 1, numer 2, numer 3. Słuchajcie, ja jako dziennikarz, jako historyk futbolu lubię czasami podyskutować. Ten lepszy, tamten lepszy, ten się tym zasłużył, tamten czymś innym. Natomiast muszę powiedzieć, że Pele to nie jest taki piłkarz, którego współcześni kibice, dzisiejsza publiczność na YouTubie zna, prawda, przeżywała. Ja też nie mogę tak o sobie powiedzieć, mimo że żyję ponad pół wieku na tej planecie, to jednak Pele, jego ostatni mundial to jest mój wiek niemowlęcy. Ostatni mundial, w którym zagrał w 1970 roku. Natomiast można powiedzieć, że to jest postać współczesnego świata, tego hasła, które zaczęło obowiązywać, tego hasła globalna wioska, ponieważ Pele jest na przejściu takim od ery radia do ery telewizji. <clears throat> Gdy mówi się o wielkich postaciach takich przed II wojny światowej, to można powiedzieć, że tamte postacie sprzed II wojny światowej, nie wiem, jak Ernest Wilimowski choćby, czy Sindelar, czy nie wiem, genialni wtedy włoscy piłkarze, oni są troszeczkę nie do określenia według współczesnych ram tego zapisu taśmy filmowej czy telewizyjnego obrazu. Natomiast Pele absolutnie że można odtworzyć też na YouTubie. Są dostępne filmy, które pokazują absolutnie jego geniusz, jego niezwykłe możliwości. On był mistrzem świata, gdy miał 17 lat, gdy miał 21 lat i gdy miał 29 lat. Gdy miał 29 lat, ten mundial w 1970 roku w Meksyku to jest już mundial ery telewizyjnej. To nie jest już mundial ery radiowej. To jest mundial ery telewizyjnej. Dziewiąte finały Mistrzostw Świata są właśnie mundialem, w którym ten obraz telewizyjny trafia za pomocą satelitów na cały świat i to jest w ogóle transmisję w czasie rzeczywistym. A więc można powiedzieć, Pele, mając 29 lat, staje się wtedy ikoną futbolu i na zawsze nią pozostaje.
Pojechał na mundial w 58 roku jako młodziutki chłopak w 22-osobowej kadrze. Słuchajcie, i wtedy w tej kadrze Brazylii jest też psycholog João Carvalhaes, który opisał Pele jako najwyraźniej niedojrzałego, Pele, któremu brakowało ducha walki i poczucia koniecznej w sporcie zespołowej odpowiedzialności. Tak opisał go psycholog. Natomiast muszę wam powiedzieć, że ta opinia psychologa, ona już po kilku tygodniach była kompletnie nieaktualna. Nie potrzebował ten młodziutki piłkarz pracować latami nad tą zmianą tej opinii. Natomiast już po kilku tygodniach ona była nieaktualna. 29 czerwca 1958 roku są takie absolutnie niezapomniane obrazki w świecie futbolu, gdy Pele płacze w pierś brazylijskiego bramkarza Gilmara. Brazylia właśnie ograła Szwecję 3-2, sięgając w szóstym turnieju Mistrzostwo Świata po pierwsze trofeum. W siódmym turnieju z Pele przyszło drugie mistrzostwo i w dziewiątym turnieju, w tym czwartym z udziałem Pele, trzeci tytuł. Ja tutaj wybrałem takie zdjęcie nieprzypadkowe, bo to jest zdjęcie Pele z Złotą Nikę. Mam tutaj ten Puchar Świata, który teraz jest wręczany przez FIFA, Międzynarodową Federację Piłki Nożnej, ale fakt, że to trofeum ma taką postać, wynika z tej historii, z tego chłopaka, który podbił piłkarski świat i w 12 lat Brazylia wywalczyła 3 razy Złotą Nikę, a więc to pierwotne trofeum za Mistrzostwo Świata. Tego się nie spodziewano, ale zarazem zapisano to w regulaminie turniejów Mistrzostw Świata, że pierwszy zwycięzca, który 3 razy zdobędzie Złotą Nikę, Puchar Julesa Rimeta, tak nazywano to trofeum, ten po prostu na własność będzie mógł zabrać to trofeum do ojczyzny. I tak się stało. Brazylijczycy w 1970 roku zabrali to trofeum. Sam Pele powiedział: nigdy nie myślałem, że będę tak wielkim piłkarzem. On to wyznał jednemu z dziennikarzy. Dla wielu jest największy. Chyba dla naszych ojców, mojego ojca choćby, czy waszych pewnie dziadków, to tak trochę jest. Natomiast warto przyjrzeć się tej postaci. Zobaczcie, 3 razy Mistrzostwo Świata, 58, 62 i 1970. Nikomu nie udało się coś takiego, nikomu. Może uda się, może Kylianowi Mbappé. I ten Kylian Mbappé, on już 4 lata temu był zestawiany z Pele. I ja bym powiedział, jest to uprawnione zestawienie tego giganta, który przyszedł na świat we Francji, matka jest z Algierii, ojciec z Kamerunu, z malutkiego takiego przedmieścia Bondy pod Paryżem. Ten chłopak też jako nastolatek jest po raz pierwszy mistrzem świata. Pele, Edson Arantes do Nascimento. Nawet jako dziecko, słuchajcie, nauczyłem się wymawiać to pełne brazylijskie imię i nazwisko. Kim był tak naprawdę? To był napastnik bez słabych punktów. Jego technika, jego triki były wręcz genialne. Ta książka, którą tutaj Wam pokazuję, ona dokumentuje historię Pelego, chłopaka z malutkiej miejscowości Bauru, który później grał dla Santosu i rzeczywiście zaczął podbijać ten piłkarski świat. Absolutnie był nadzwyczajny. Dość powiedzieć, że szybko stał się ikoną choćby kina, prawda, filmów, które kręcono na świecie, pokazując jego absolutnie niezwykłą historię. Soccer News. Słuchajcie, te wydawnictwa dokładnie tak wyglądały. Z takich wydawnictw czerpało się wiedzę. Taki magazyn, zobaczcie, El Grafico z podobizną Pelego, to jest absolutny rarytas i marzenie każdego młodego kibica na świecie. Mówiłem o tym, że stał się ikoną, ponieważ też niezwykły jest rozwój mediów w XX wieku, w latach 50., 60., 70. To jest rozwój też tych mediów drukowanych wtedy, to jest rozwój radia, to jest rozwój telewizji. Słuchajcie, według tej książki 1367 meczów, 1283 gole. To jest książka autoryzowana przez samego Pelego. Wypada wierzyć, że rzeczywiście tutaj są absolutnie unikalne zdjęcia. Jeśli chodzi o życie rodzinne też Pelego. Tu są zdjęcia jego rodziców, rodziny. Zobaczcie, wspólnych posiłków, a więc wypada tutaj w te dane statystyczne wierzyć. To jest młodziutki Pele z mamą, ojcem też. Skąd brała się siła taka piłkarska? On był tak niesamowicie szybki, zwrotny, gdy dryblował rywala czy też rywali, piłka zdawała się przyklejona do jego nogi. Pele grał obiema nogami i biorąc pod uwagę, że liczył tylko 173 cm wzrostu, niektóre źródła nawet podają, że liczył 171 cm wzrostu, to są pamiętne takie strzały głową, które on oddawał, wyskakując, uderzając idealnie piłkę głową. Słuchajcie, tysięczny gol strzelił dokładnie 19 listopada 1969 roku. Natomiast on pierwsze mecze dla Santosu, brazylijskiego klubu, zagrał 12 lat wcześniej. 25 czerwca 1957 roku podpisał pierwszy zawodowy kontrakt. Zarabiał wówczas taką równowartość dwóch płac minimalnych w Brazylii. Słuchajcie, gdy podpisał ostatni kontrakt z Santosem w 1972, to zarabiał mniej więcej 5000 dolarów. Oczywiście to 5000 dolarów miał zupełnie inną wartość niż dzisiaj. Nie wiem, można by to, niektórzy podają, przeliczyć na około 30 tysięcy dolarów. Oczywiście Pele miał zmysł do biznesu, to trzeba mu też oddać i zapewnił sobie przy podpisaniu kontraktu z Santosem taki bonus i to już był bonus, słuchajcie, w latach 70. 360 tysięcy dolarów, z czego 160 tysięcy za samo podpisanie kontraktu. Też zarabiał na meczach sparingowych Santosu, granych po całym świecie, mniej więcej 1/3 gaży, która wpływała na konto klubu, trafiała do Pelego. Przy okazji tych meczów, słuchajcie, dochodziło do niezwykłych zdarzeń, wręcz niewyobrażalnych. Na przykład w Bogocie wycofano czerwoną kartkę dla Pele, bo po prostu publiczność nie mogła zdzierżyć, że sędzia pokazał czerwoną kartkę. W Kongo przerwano wojnę domową. W Brazzaville, gdy pojawił się Santos, zawieszono działania wojenne, ponieważ wszyscy chcieli zobaczyć tego legendarnego gracza z numerem 10 na koszulce. Sam ten numer, on stał się symbolem w futbolu, symbolem związanym tyleż z Pele, co można powiedzieć z wirtuozerią, prawda? Takim symbolem geniusza. Bardzo wielu piłkarzy, tych najwybitniejszych, wybierało później numer 10. Natomiast fakt że troszeczkę wzięło się to z przypadku. Sam Pele opowiadał, że przed mundialem w 1958 roku ten numer nie miał znaczenia tak naprawdę dla piłkarzy. Natomiast po tym, jak on zdobył z dziesiątką Mistrzostwo Świata i to w wielkim stylu, ten numer nabrał symboliki i magii. A w ogóle, słuchajcie, tą dziesiątkę na tym jego trykocie, wtedy kadry były 22-osobowe na finały piłkarskich Mistrzostw Świata i brazylijska federacja nie przyporządkowała nazwisk do numerów. I FIFA sama to zrobiła i tą dziesiątkę przyporządkowała do trykotu Pele. Można powiedzieć, czasami z przypadku rodzi się też ikona, pewien zapis, pewna absolutnie nadzwyczajna, nadzwyczajna chwila, pewien symbol. Natomiast mundial ten szósty w historii, ten rozegrany w Szwecji w 1958 roku. Mówiłem już o tym jakby wystąpieniu tego psychologa, który opisał Pele jako niedojrzałego ze względu na wiek. Zresztą podobnie potraktował inną legendę brazylijskiego futbolu, starszą piłkarza, który przyszedł na świat w 1933 roku. Pele przyszedł na świat w 1940. Słuchajcie, potraktował tak też Garrinchę. Natomiast i to jest być może największa zasługa Vicente Feoli, ówczesnego trenera reprezentacji Brazylii, że on nie zaufał w te diagnozy psychologa biorące się z rozmów z tymi piłkarzami, wypełnienia ankiet. On po prostu postawił na tych młodych chłopaków. Działo się to w trzecim meczu grupowym ze Związkiem Sowieckim. Wcześniej to nie jest tak, że Brazylia grała źle. Ona wygrała 3-0 z Austrią, zremisowała 0-0 z Anglią, natomiast w tym trzecim meczu grupowym zagrał taki skład: Gilmar, De Sordi, Bellini, Orlando, Nilton Santos, Zito, Didi, Garrincha, Vava, Pele, Zagallo. To jest skład naprawdę fantastyczny, który pokonał Związek Sowiecki 2-0 po dwóch bramkach Wawy. W bramce Sowietów stał taki legendarny bramkarz Lew Jaszyn. I muszę wam powiedzieć, że to zwycięstwo z Garrinchą wtedy i z Pele w składzie przesądziło, że Feola już nie wyobrażał sobie drużyny bez nich. W ćwierćfinale bardzo twardy mecz, Brazylia zagrała ciężki bój z Walijczykami i wygrała 1-0 po bramce Pele. Natomiast ten chłopak To był gol na wagę zwycięstwa w ćwierćfinale mundialu tego nastolatka, natomiast półfinał i finał to były koncerty na Rasondzie w Solnej. Słuchajcie, to było 5-2 z Francją, dwa gole Wawy, gol Didiego i hat-trick Pelego, który rozegrał się w niewiele ponad 20 minut. Widzowie byli osłupieli w ogóle w trakcie tego półfinału z Francuzami. No i później było 5-2 w półfinale z Francuzami i 5-2 w finale ze Szwedami. Tu też dwa trafienia Wawy, dwa gole Pele i jeden gol Zagallo. Jedna z tych bramek Pele to jest w ogóle właśnie, mówię o ikonie, bo ikona potrzebuje takich symboli. Numer na koszulce to jest jeden z symboli, ale można powiedzieć, symbolem Pelego było to trafienie przeciwko Szwecji w finale mundialu w 1958 roku. On przyjął piłkę, podrzucił nad rywalem, wszystko to w powietrzu, przyjął jeszcze raz i kropnął do siatki. Po prostu to była bramka pokazująca zmysł tego napastnika, tego genialnego piłkarza. Zobaczcie, jak wszedł na mundialową arenę Pele w 1958 roku z przytupem, 6 goli w 4 meczach, w tym trafienia w ćwierćfinale, półfinale i finale, w półfinale hat-trick, w finale 2 gole. To nie jest tak, że wszystko mu się w życiu udawało. Słuchajcie, pojechał na następny mundial w 1962 roku do Chile i zagrał tylko w dwóch pierwszych spotkaniach z Meksykiem i Czechosłowacją. Z Meksykiem było 2-0, strzelił bramkę, natomiast z Czechosłowacją doznał kontuzji i jego miejsce w składzie zajął Amarildo, który strzelił później dwie bramki Hiszpanii w ostatnim meczu grupowym. W ćwierćfinale Brazylia ograła Anglię 3-1, niesamowity popis Garrinczy w półfinale Chile 4-2, dwa gole Garrinczy i dwa gole Wawy. No i finał też był jednostronny, ponownie Brazylia trafiła na Czechosłowację i rozbiła naszych południowych sąsiadów, mających wówczas wspólną reprezentację. Gole strzelili Amarildo, a więc ten, który wszedł do składu za Pelego, Zito i Wawa. Pele zagrał tylko w dwóch meczach tego turnieju, bo później pauzował ze względu na kontuzję. Kolejny mundial, słuchajcie, to jest pierwszy taki mundial w erze telewizyjnej, ten mundial w Anglii w 1966 roku. I zaczęło się co prawda udanie 2-0 z Bułgarią po golu Pelego z wolnego i trafieniu Garrinczy też z wolnego. Natomiast później przyszły dwie porażki z Węgrami 1-3 i z Portugalią 1-3. I Bułgar Żeczew to jest takie nazwisko znane w historii futbolu.
Brutalnie potraktował Pelego w tym pierwszym meczu i gwiazda Canarinhos nie mogła zagrać w drugim spotkaniu. On później zagrał z Portugalczykami, natomiast też Moraes jest taki zawodnik, który sfaulował Pelego tak, że ten wręcz nie mógł kontynuować gry, na ramionach kolegów był znoszony za linię boczną. Brazylia, która broniła tytułu, która miała dwa tytuły mistrza świata, nie wyszła z grupy. Natomiast koronacja Pelego to jest 70 rok. Można powiedzieć, słuchajcie, ja czasami się zastanawiam, bardzo łatwo formułuje się opinię. Ten najlepszy, ten najwspanialszy, ten najcudowniejszy. Ja często pewne rzeczy rzeczywiście badałem oglądając. Widziałem praktycznie cały turniej w 70 w skrótach, natomiast widziałem ten finał na stadionie Azteków w Mexico City z Włochami, wygrany 4-1 i dla mnie ten finał jest absolutnie symbolem, nawet bym powiedział też futbolu tamtego. Włosi, oni mieli też niezwykły turniej, ale zostali rozbici przez Brazylijczyków. Pele strzelił bramkę na 1-0, później Boninsegna trafił, no ale później były bramki Gersona, Jairzinho i Carlosa Alberto. Maszerowała Brazylia przez ten turniej, tańczyła sambę, popisywała się, walcząc z niezwykle trudnymi rywalami. Oni w grupie wygrali z Czechosłowacją 4-1, z Anglią 1-0, z Rumunią 3-2. W meczu z Anglią jest kolejny taki moment absolutnie symboliczny. Słuchajcie, Pele strzela głową i bramkarz Banks, angielski bramkarz, wybija tą piłkę z linii jakąś cudowną paradą. Ostatecznie Brazylia wygrywa po bramce nie Pelego, a Jairzinho. Natomiast ta interwencja Banksa, ten strzał głową Pelego, interwencja Banksa wchodzi do historii futbolu. W ćwierćfinale wygrana z Peru 4-2, w półfinale z Urugwajem 3-1, no i w finale wobec ponad 100 tysięcy widzów zwycięstwo 4-1 nad Włochami. Sam Pele miał sentyment do tamtych czasów. Kiedyś po latach powiedział, można było zastopować piłkę, bo było więcej miejsca. Grało się po prostu w piłkę, a dziś bardzo wiele jest takiej destrukcji, niszczenia. Przecież płaci się za bilety, za spektakl, Ludzie chcą oglądać spektakl, a nie brutalną grę. Słuchajcie, to był genialny piłkarz. Później kończył karierę w Kosmosie Nowy Jork. Tam zarobił miliony, ożywiał futbol amerykański. Słuchajcie, był absolutnie symbolem. Ja tutaj mam takie pamiątkowe artefakty z tej niezwykłej książki, łącznie z plakatami, tu są Mistrzostw Świata, czy meczowymi programami. Rzeczywiście ta jego koszulka z numerem 10 stała się symbolem. To jest taka reprint programu z pożegnalnego meczu Cosmos Santos, a więc jego klub amerykański, jego klub ten brazylijski. Rzeczywiście absolutnie, absolutnie postać nadzwyczajna. Zobaczcie, to jest pożegnanie Pelego. Dziś pożegnał się na tym świecie, ale muszę powiedzieć, że jego wpływ na futbol nigdy nie będzie zapomniany. Nigdy nie będzie zapomniany, tak jak mówiłem, w tej erze przejścia od epoki radia do epoki telewizji i jego kunsztu, który podbił tymi mundialami. Nie ma co ukrywać, słuchajcie, mundiale wtedy i mundiale dzisiaj to jest spektakl, który jest absolutnie najważniejszy i fakt, że on doprowadził do Brazylii w 12 lat do 3 tytułów Mistrza Świata na turnieju numer 6, 7 i 9 spowodował, że stał się tym symbolem absolutnie piłki nożnej. To moje takie wspomnienie o Pele. Odsyłam Was do filmików, do zapisów jego umiejętności, bo był po prostu czarodziejski w tym, co potrafił i w tym, co zdziałał. Mimo opinii psychologa, że nie ma zespołowości, nie ma dojrzałości i nie ma woli walki. Okazało się to bzdurne tu też od trenera. To się nie zmieniło, słuchajcie, to się absolutnie nie zmieniło. Jeśli się to nagranie podobało, zalajkujcie, popatrzcie, warto popatrzeć na te filmiki pokazujące Pele. Maćko przypomina, że gościł na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Tak jest, to prawda. Gościł ci, którzy go widzieli na własne oczy, myślę, że z tym wspomnieniem zawsze będą żyli. Andrzej Gowarzewski, on potrafi w swoich opiniach trafiać w punkt.
Słuchajcie, napisał o bohaterze mundialu w 70 roku w książce Francuska ruletka. Takie oto wspomnienie. Może już czas, aby pojawili się wyznawcy produktu w postaci odmóżdżonych kibiców machających szmatami i ryczących bez sensu, że nic się nie stało, bo nic się nie działo. Jeśli tak, to pora raz jeszcze przypomnieć, że królem futbolu w gronie ledwie kilku pretendentów przed elekcją musi być i on, Pele. Artysta i swój chłop wydłubany przez mistrzów budowania celebryckiej popularności, co jednak w tym przypadku nie było przestępstwem, ani trudną robotą. Brazylijski nastolatek o twarzy, która do dziś jest w uśmiechu wręcz dziecięca, zadziwiał czekoladową karnacją, a i sztuką gry i strzelania goli. Zimni Szwedzi w 58 roku wiedzieli, że nie on jest najważniejszym ogniwem siły Canarinhos, ale publika pokochała go od pierwszego widzenia. 2 lata później odwiedził Katowice już jako niespełna dwudziestolatek, ale od 2 lat mistrz świata. Na 2 lata przed drugim triumfem, na 6 przed angielskim, trzecim w jego karierze mundialem, gdzie chciano połamać mu nogi na murawie, a na 10 przed czwartym aktem, a trzecim w glorii triumfatora. Nikt inny tego nie osiągnął, nikt inny nie stał się tak zaborczym symbolem fascynującej sztuki, jaką może być futbol w wykonaniu prawdziwych artystów. Dziękuję.